Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale Która Godzina. Dzisiaj zapraszam Was, abyśmy zastanowili się nad kolejną prośbą modlitwy pańskiej, czyli przyjdź Królestwo Twoje. Kiedy myślimy o Królestwie w sposób naturalny, przychodzą nam na myśl te ziemskie królestwa, które spotykamy we współczesnych społeczeństwach. Wymieńmy tutaj chociażby Królestwo Wielkiej Brytanii, Królestwo Danii, Norwegii. Tam panują królowie, książęta, którzy mają swoje zamki, mają swoje wojsko, służbę. Doświadczenie panowania różnych królów i książąt w sposób taki naturalny przenosimy na sferę religijną, kiedy mówimy o Bogu jako królu. Więc wtedy używamy takich pojęć jak król wszechświata, król wszechmocny, król, który panuje w sercach ludzkich. Ale trzeba powiedzieć, że królowanie Pana Boga jest zupełnie innym królowaniem. I żeby o tym się przekonać, sięgnijmy do Nowego Testamentu. Bardzo ważną w tym kwestii jest rozmowa Jezusa z Poncjuszem Piłatem w czasie przesłuchania. Jest Wielki Czwartek. Jezus zostaje pojmany w ogrodzie oliwnym i zostaje zaprowadzony przed oblicze Sanhedrynu, czyli Wysokiej Rady Kapłanów. Tam arcykapłan zapytał się Jezusa: czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego? Jezus mu odpowiedział: ja jestem. To dla wszystkich zebranych był jawny znak bluźnierstwa, bo Jezus sobie przypisał imię swojego Ojca. Jak powiedzieliśmy ostatnio, imię, które oznacza obecność. Ja jestem. Wtedy arcykapłan zawołał: czy trzeba nam więcej dowodów? On zbluźnił. Ale Sanhedryn nie mógł wydać wyroku skazującego na śmierć Jezusa, dlatego poprowadzono go przed oblicze Piłata, namiestnika rzymskiego. Kiedy Piłat przesłuchiwał Jezusa, zadał także bardzo ważne pytanie. Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus na to odparł: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było stąd, słudzy moi biliby się, abym nie stanął przed twoim obliczem. Piłat na to: a więc jesteś królem. Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Warto przywołać w sobie pamięci tę scenę, kiedy myślimy o Królestwie Bożym. Widzimy bowiem tutaj swoisty paradoks. Król Wszechświata, Jezus, staje przed władcą ziemskim, Piłatem.
I ta dysproporcja jest widoczna w dyskusji. Piłat myśli po ludzku, po ziemsku, chce dowiedzieć się, czy Jezus jest królem tym ziemskim, a Jezus odpowiada mu w sposób duchowy, że On przychodzi na świat jako król, ale chce panować w inny sposób, na wzór królowania w sercach ludzkich. Jezus Chrystus, kiedy chodził po tym świecie, rozsiewał ziarno Królestwa Bożego wokół siebie. O tym pięknie pisze święty Marek w początkach swojej Ewangelii. Pisał: gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił tam Królestwo Boże i wzywał do nawrócenia. Jezus więc mówił, że czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże, czyli nadchodzi coś nowego, coś zupełnie niespodziewanego. Tą nowością było przyjście Mesjasza na świat, że Bóg stał się człowiekiem, jednym z nas. Ale żeby Królestwo Boże faktycznie nastąpiło, musimy się nawrócić i rozpocząć nowe życie z Bogiem. Królestwo Boże więc rozpocznie się wówczas, kiedy dokona się proces wewnętrznej przemiany człowieka. Kiedy porzuci to, co ziemskie, to, co takie ludzkie i rozpocznie życie tylko z Panem Bogiem. Dlatego im więcej w nas wiary, zaufania Panu Bogu, tym więcej Królestwa Bożego wokół nas. Starożytny myśliciel chrześcijański Orygenes, kiedy pisał na temat tego wezwania modlitwy Ojcze Nasz, wskazał na dwie możliwości interpretacji tego, co zawarte jest w tej modlitwie. Kiedy mówimy przyjdź Królestwo Twoje, to tym samym wzywamy przyjście Jezusa. Bo kiedy On przyszedł na świat, wówczas nastąpiła nowa era, przyjście Królestwa. Skoro Jezus zwyciężył grzech, zwyciężył szatana na swoim krzyżu, to tak samo i wierzący, którzy w Niego uwierzą, mogą dokonywać takich samych rzeczy w swoim życiu. I ta interpretacja nazywana jest chrystologiczną. Druga interpretacja mistyczna mówi o tym, że Królestwo Boże przede wszystkim dotyczy naszego serca. Im więcej w nas wiary, im więcej zapraszania Pana Boga do naszego życia, tym bardziej Królestwo Boże gości w nas samych. Kiedy więc wołamy przyjdź Królestwo Twoje, to tak naprawdę prosimy Boga, aby On zagościł w pełni w naszym wnętrzu, aby On działał wielkie rzeczy przez nas i swoją wolę dostosowujemy do Jego woli.
Jest jeszcze trzecia interpretacja, którą nazywamy interpretacją eklezjalną, czyli związaną z Kościołem. Ta interpretacja mówi o tym, że Królestwo Boże jest obecne tam, gdzie jest wspólnota ludzi wierzących. I faktycznie, kiedy czytamy chociażby Dzieje Apostolskie, znajdujemy tam takie świadectwa, że wszyscy, którzy stykali się z chrześcijanami, pytali się, jak oni się miłują. Odnajdywali więc miłość Bożą, która była obecna pomiędzy ludźmi. Można więc spuentować to wszystko takim stwierdzeniem, że Królestwo Boże już jest między nami, ale też Królestwo Bożego oczekujemy, bo tym Królestwem Bożym będzie niebo, do którego wszyscy zmierzamy. Bo przecież wszyscy tęsknimy za tym, aby się z Panem Bogiem zjednoczyć w tej doskonałej wspólnocie niebieskiej. W tym kontekście znamienne są słowa, które znajdujemy na samym końcu Pisma Świętego. W Księdze Apokalipsy Świętego Jana są zawarte słowa: Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Te słowa przywołujemy szczególnie w Adwencie, bo one przypominają nam, że powinniśmy tęsknić za Jezusem, który przychodzi, ale także pokazują nam, że codziennie powinniśmy tęsknić za Jezusem, który zaprowadza swoje królestwo. Niech ono będzie przede wszystkim obecne w nas samych, a poprzez nas we wszystkich ludziach, którzy się z nami spotykają.